Tylko że to tego chyba nie wymyślił Boxdel, tylko że ktoś mu to przekazał, nie? Boxdel mi raz opowiedział, że starego... Nie, dobra, to jest na tyle Dobra, chyba sobie to darujemy.
Nie no, powiedz.
Jak ktoś śledzi to uniwersum Murana, to kojarzy taki wywiad Murana, że Muran oskarżał tą dziewczynę swojego syna byłą, że ona wpadła na taki w chuj popierdolony pomysł, nie? I ja o tej historii słyszałem znacznie wcześniej, tylko że to było odwrócone.
Na odwrót. Tak.
Boxdel mi to wtedy przedstawiał, że to Muran wpadł na taki pomysł.
A ja powiem więcej. Ja znam też tą historię w drugą stronę i nie od Boxdela.
Taki w chuj pojebany. Ja to wtedy skwitowałem, że być może to jest z żalu, z żałoby, że po prostu coś tam się... Też nie do końca mi się chciało wierzyć, ale jak później usłyszałem, że Murański oskarża tą Karolinę, ona Karolina chyba ta dziewczyna, tak?
Za słówko powiem. No, Murański powiedział, że ta Karolina złożyła mu taką propozycję po tym, jak Mateusz odszedł z tego świata, że Murański Jacek zrobi dziecko tej Karolinie, jakby i to dziecko będzie w hołdzie dla Mateusza, nie wiem, kurwa, coś takiego, nie? To Murański powiedział. <clears throat> A ja parę miesięcy temu, no dawno, kurwa, myślę, że to jeszcze w zeszłym roku, nie, to kurwa temu to było, słyszałem historię, że to Murański po śmierci swojego syna poszedł do tej dziewczyny, do jego partnerki tam, z którą był Mateusz, i że ponoć stwierdził, że doszli z żoną do takiego wniosku, że żeby podtrzymać jeszcze jakby Mateusza przy życiu, jakkolwiek to abstrakcyjnie nie brzmi, to on się zgadza, czy on się oferuje na to, żeby miał dziecko z tą Karoliną. I że to dziecko, jak ona urodzi, to oni wychowają, jakby, że Murańscy. Jakby, ale to było dla mnie, to brzmiało jak science fiction, kurwa, i jak historię z archiwum X, nie? Razem wzięte, kurwa, i jeszcze coś z thrillera to miało. Ale ja nie wiem, co jest prawdą, nie, jakby nie bierzcie tego za pewnik, to jest, kurwa, wiesz. Bo z jednej strony, tak jak mówi Wardęga, że ja słyszałem to na odwrót i nie słyszałem tego od Boxdela. I teraz po iluś miesiącach ja też się właśnie zdziwiłem, jak Murański zaczął chodzić i mówić, że ta Karolina się zaoferowała.